Dzień dobry Państwu. Chciałem zachęcić Państwa do zapoznania się z treścią kolejnego już ostatniego w czerwcu wydania naszego tygodnika Nowiny Jeleniogórskie. W tygodniku naszym, w tym właśnie ostatnim czerwcowym wydaniu, nie widać jeszcze spokoju charakteryzującego okres kanikuły, albowiem prezentujemy szereg tekstów o charakterze społecznym, których doniosłość przekracza nawet granice województwa. W każdym razie są one symptomatyczne dla wielu procesów, jakie mają ostatnio miejsce w naszej nie tylko lokalnej społeczności. Na tak zwanej rozkładówce eksponowane są dwa teksty o charakterze, tak jak wspomniałem, społecznym. Pierwszym z nich jest artykuł, właściwie reportaż naszego kolegi redakcyjnego Janusza Rozlała pod tytułem Niedobry. Opowiada on o bardzo poważnych perypetiach losowych wybitnego specjalisty, chirurga, lekarza rosyjskiego z Omska, którego zawikłane losy doprowadziły do Polski. Tutaj ożenił się, założył rodzinę, mieszka w Zgorzelcu. Niemniej jednak nie jest w stanie prowadzić praktyki ze względu na bardzo skomplikowaną procedurę przyznawania uprawnień wykonywania zawodu w naszym kraju, procedurę i przestarzałą, i szczerze powiedzmy trącącą nacjonalizmem. Utrudnienia, jakie spotyka Aleksander J., gdyż prosił o nieujawnianie nazwiska, ten lekarz, utrudnienia są charakterystyczne dla wielu innych przedstawicieli medycyny z krajów dawnego bloku wschodniego, którzy w naszym kraju obecnie próbują, usiłują znaleźć swoje miejsce i dla których jest on tym wymarzonym krajem, tą oazą, taką jaką kilkanaście lat czy kilka jeszcze temu były dla wielu lekarzy z Polski kraje zachodnie. Niestety nie spotyka się tutaj ani on, ani inni przedstawiciele tych nacji z taką otwartością i z takim systemem weryfikacji, który by preferował jedynie kwalifikacje. Jest po prostu gorszy, jest niedobry. Odczuwa to na każdym kroku, mimo że otoczenie, najbliższe otoczenie jest dla niego bardzo życzliwe ze względu na jego charakter, ze względu na umiejętności, które prezentuje. Udziela nieodpłatnie, zupełnie bezinteresownie pomocy mieszkańcom sąsiednich budynków. Wielu z nich już zawdzięcza mu poprawę znaczną zdrowia.
Równocześnie ma możliwość zatrudnienia w placówkach regionu zgorzelecko-lubańskiego. Niemniej jednak instytucje, od których zależy powiedzenie ostatniego słowa w tej sprawie, mówią na razie nie. Sprawa zawisła gdzieś między Okręgową Izbą Lekarską we Wrocławiu a Ministerstwem Zdrowia i Opieki Społecznej. Jaki będzie rezultat? Zobaczymy. Drugim tekstem, który prezentowany jest na naszej rozkładówce, jest reportaż, którego jestem autorem, poświęcony sprawie, która zbulwersowała ostatnio przewodników sudeckich, a także szerokie grono ludzi zainteresowanych turystyką w naszym regionie. Tekst pod tytułem Wojna i pokój albo licencja opowiada o wprowadzeniu, czy próbie wprowadzenia licencji przewodnickich do prowadzenia grup na terenie Karkonoskiego Parku Narodowego. Co ciekawe, inicjatorem wprowadzenia takiej jak specyficznej weryfikacji, no i nie tylko weryfikacji, <laughs> jest to szersze właściwie pojęcie, takiej właśnie licencji była nie dyrekcja Parku Narodowego, ale instytucja, która z racji swojej funkcji, no jak gdyby w której kompetencji nie leży w ogóle zajmowanie się tego typu sprawami. Jest to znana zresztą w całym kraju Szkoła Górska Przewodników, powołana przez Zarząd Główny PTTK. Pozostaje ona do tej pory jego agendą, chociaż prowadzi samodzielną działalność gospodarczą. I właśnie szef tej szkoły, goprowiec, zresztą naczelnik karkonoskiej grupy GOPR, przewodnik wieloletni, znany w środowisku jeleniogórskim i nie tylko, Jerzy Pokój, były zresztą prezes Jeleniogórskiego Oddziału i Koła Przewodników PTTK, wprowadził tą inicjatywą ferment w tym specyficznym środowisku. Ferment wywołany tym, że będąc tylko i wyłącznie obecnie szefem Szkoły Górskiej Przewodników, pozwolił sobie na reprezentowanie całego przewodnickiego forum województwa jeleniogórskiego, a Jeleniogórskie Koło liczy około 130 osób. Szkoła Górska Przewodników zatrudnia tylko kilkunastu przewodników etatowo. Poza tym jest ona zainteresowana finansowo w udzielaniu licencji, w wprowadzeniu monopolu na przyznawanie tego typu świadczeń, w związku z czym dochodzi do sytuacji niebezpiecznej, w której instytucja niepowołana do tego wchodzi w kompetencje innych organów PTTK-owskich wojewódzkich, a więc oddziału wojewódzkiego PTTK oraz Koła Przewodników Sudeckich. A dodatkowego smaczku całej sprawie dodaje fakt, że Karkonoski Park Narodowy, który miałby gdyby sprawować nadzór nad wprowadzaniem licencji i nad dalszą weryfikacją przewodników prowadzących wycieczki w parku, nie posiada w tej chwili żadnych praktycznie możliwości kontroli bezpośrednio w terenie przewodników, którzy mogliby posiadać licencję. Jakie z tego wynika niebezpieczeństwo, rozumiemy wszyscy. Chodzi o to, że kontrolowani byliby przewodnicy, a trzeba zaznaczyć, że taka licencja i wykup ma kosztować 400 tysięcy złotych na rok.
Oni byliby kontrolowani, byliby nacenzurowanym, natomiast pozostaje się z boku dzikie grupy, które poruszają się w ogóle bez przewodnika albo z niewykwalifikowanymi przewodnikami. Jak wiadomo, w tej chwili z powodu wprowadzenia ustawy nowej, ustawy o działalności gospodarczej, przewodnikiem górskim, podobnie jak instruktorem narciarstwa, może być praktycznie każda osoba, która tylko zgłosi działalność w urzędzie skarbowym. Wykupuje uprawnienia i w ślad za nimi oczywiście nie idą umiejętności i wiedza. Jakie były tego skutki, można było zaobserwować chociażby tej minionej zimy, kiedy to wielu instruktorów narciarskich zgłaszających się do biur podróży, i tych dużych państwowych, i tych coraz liczniejszych małych prywatnych, podejmowało się prowadzenia wycieczek obcokrajowców, głównie Niemców, Holendrów i Duńczyków, oraz szkolenia narciarskiego. Okazywało się często, że taki w cudzysłowie instruktor posiadał bardzo mierne umiejętności, nie mówiąc o możliwości przekazania swojej znikomej wiedzy. W każdym razie kilkadziesiąt osób, właśnie przede wszystkim członków zagranicznych wycieczek, <laughs> znalazło się na oddziałach chirurgicznych bądź na oddziałach intensywnej terapii z powodu poważnych urazów, jakich doznali w czasie tych szkoleń narciarskich. Podobnie wygląda ta sprawa, jeżeli idzie o prowadzenie wycieczek przez niewykwalifikowanych, a posiadających uprawnienia tylko związane z wykupem, z opłatą w urzędzie skarbowym, posiadających takie właśnie tylko zewnętrzne uprawnienia przewodników. Więc próba zapanowania nad tym żywiołem, próba niefortunna, spowodowała ferment. W ostatnią niedzielę miało miejsce spotkanie, walne zebranie właściwie wszystkich przewodników, którzy podjęli szereg uchwał. <laughs> Szczegóły znajdą się wewnątrz artykułu. Oprócz tego prezentujemy stały serwis informacyjny, sportowy, a także opowieść kryminalną z dreszczykiem, która już należy do specjalności nowin. Dziękuję bardzo. Do widzenia.